Ha, werble! Wejście smoka, witam was z mojego muzycznego kącika, takiego samego, w który mają w familiadzie. <laughs> Mam dla was dowcip dzisiaj o napadzie na bank. E, jakby co, to jest moje Uzi. E, gościu w kominiarce z Uzi napada na bank. I do ekspedientki już na wejściu. Dawaj wszystko, co masz w sejfie! A ekspedientka mówi, nie, chwileczkę, to nie taki bank, to jest bank spermy, tutaj dawaj wszystko, co masz w sejfie! A ona, dobra, nie zrozumiał, okej. Otwiera lodówkę, wyjmuje te próbki spermy i mówi, widzisz, to nie taki bank, to jest bank spermy, tutaj nic nie ten. On, dawaj, pij to teraz! A ona, jak nie, ale nie, pij to teraz, mówię! A ona mówi, nie, chwileczkę, przecież ja nie mogę przecież nawet pij to, bo cię rozwalę! No to ona spanikowana, Jezu, gościu z bronią, dobra, otwiera słoiczek, jeden, drugi, trzeci, wypija, wypija. Gościu zdejmuje kominiarę i mówi, i co, kochanie, można? Można? <laughs> Żegnam się z wami muzycznie, do zobaczenia następnym razem.